Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w środę trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry trzy, natomiast jeżeli chodzi o księżyc, on niedługo po północy o godzinie pierwszej czterdzieści sześć zmieni swoje położenie, przechodząc do znaku wagi. Połączenie trójki z wagą to <clears throat> idealny czas na to, aby spędzić um, chwilę wspólnie z przyjaciółmi, ze znajomymi, z jakimś towarzystwem, tak abyśmy mogli się poczuć też częścią grupy, bo to będzie dla nas bardzo dzisiaj istotne. Na pewno wszystko, co związane z jakimikolwiek związkami, relacjami, właśnie z grupą, będzie dzisiaj dla nas bardzo ważne. Nie chcemy być samotni, nie chcemy dzisiaj też spędzać czasu właśnie w osamotnieniu i będziemy starali się być częścią jakiejś społeczności. Ważne też dla nas będzie to, co ta grupa mówi, co ta grupa myśli, będziemy się liczyć z ich zdaniem i z ich opinią. Będziemy przynajmniej nastawieni na to, aby wysłuchać, aby zastanowić się, ewentualnie przyjąć z tego coś dla siebie. Księżyc w znaku wagi dodaje nam takiej, można powiedzieć, delikatności, dyplomacji, taktu, więc na pewno dzisiaj nie będziemy niczego próbowali przeforsować na siłę, raczej właśnie poprzez jakieś dyplomatyczne ewentualnie um, próby, może w ten sposób. Na pewno dobry dzień, radosny i myślę, że w ten sposób go większość nas dzisiaj spędzi. Chociaż jak już tu zerkam na karty, no to początek wydaje się być dość trudny. Baranek, kochani, ma dzisiaj dziesiątkę mieczy, <clears throat> no więc nie jest to łatwa energia, no ale zaczniemy od myśli pozytywnych. Dla baranka zdecyduj. To czas, żeby podjąć decyzję. Tkwienie na rozdrożu wyczerpuje energię. Cokolwiek wybierzesz, będzie to słuszne dla twojej ścieżki duchowej. Musisz ukierunkować twoją energię. Bądź zdecydowany, ucz się, rozwijaj, zdecyduj. A więc czas decyzji. Jeżeli chodzi o tą dziesiątkę mieczy, kochani, jest to moment, kiedy coś się kończy. <clears throat> Mówimy, że w tej karcie jest tak źle, że już gorzej być nie może. No skoro nie gorzej, to teraz tylko lepiej. A więc coś za sobą pozostawiamy, podnosimy się, podnosimy się z tego najniższego położenia, z tego dna przysłowiowego. No skoro już nic gorzej nie może być, to podejmijmy właśnie tą decyzję, że teraz się podnosimy, czekamy, szykujemy się na tą odmianę losu, która nas czeka i możemy tylko i wyłącznie już teraz no, piąć się w górę. No i oby właśnie tak było, bo sama dziesiątka, tak jak powiedziałam, no wieszczy jakieś trudne sytuacje, jakieś czasem nawet dramatyczne rozwiązania. Może tutaj dziać się coś w obrębie rodziny, mogą tutaj właśnie jakieś takie trudne rzeczy i trudne decyzje mieć miejsce. Mogą mieć miejsce. <clears throat> Idziemy do byczka, kochani. Nadciąga coś większego dla byka. Pozwól rozwinąć się swojej wizji, bądź otwarty na formę, jaką przybiera. Możesz odkryć, że twoje marzenia były zbyt małe lub że coś, co wydawało się być przeszkodą, w rzeczywistości wskazuje ci lepszy kierunek. Wszechświat zawsze cię osłania i wspiera. I myślę, że warto o tym pamiętać, że to wsparcie mamy i że możemy zawsze iść w lepszą stronę. Dziewiątka mieczy tutaj dla byka, no niestety pokazuje moment jakiegoś martwienia się, tak? Przejmowania czymś bardzo. Moment, kiedy męczymy właściwie sami siebie poprzez właśnie takie katowanie się ciągle jakimiś trudnymi dla siebie tematami. Coś, co nie wyszło, coś, co się nie udało. Oskarżamy się, obwiniamy, mamy wyrzuty sumienia. Nie potrafimy się tak jak gdyby z tej energii wydobyć, tylko ciągle do niej wracamy albo ciągle w niej tkwimy. Może to być przyczyną bezsenności, jakiejś takiej nawet depresji. Mam nadzieję, że będziecie w stanie się podnieść z tego i przyjąć, że właśnie nadciąga coś lepszego, coś większego, więc czas to, co złe, to, co trudne, bolesne za sobą pozostawić. <clears throat> Bliźnięta, kochani. Bliźnięta mają pauzę, czyli kochani, jeśli nie jesteś pewny decyzji, to prawdopodobnie masz ku temu dobry powód. Daj sobie czas i przemyśl, nie ma potrzeby się spieszyć. Pozwól, aby prowadziła cię mądrość twojego serca. Jeśli czujesz presję, by działać, natychmiast prawdopodobnie to znak, że nie jest to dla ciebie właściwa okazja. Nie martw się, bo pojawi się więcej możliwości, a te właściwe będą pasować jak ulał. Czekajcie, muszę zobaczyć, co to jest dwójka. Nie byłam pewna, czy dwójka, czy trójka. <clears throat> Więc kochani, pauza w połączeniu z dwójką buław dla bliźniąt, więc czasem jest taki moment, że trzeba się zatrzymać i trzeba się zastanowić. Ale i tak jak ta karta mówi, nie pozwólcie, aby ktoś na was wywierał presję. Niech to będzie wasza decyzja, niech to będzie wasz wybór. Nie bójcie się tego, że wybierając jedną z dróg, coś, co jest w tej drugiej drodze, bezpro-, bez, bezpowrotnie tracimy. Nie można mieć oczywiście wszystkiego, to po pierwsze, ale dokonując czegoś, dostajemy to, co jest dobre, więc trzeba się na tym skupić, a nie na tym, czego ewentualnie nie będziemy mieć, czy czego, czy co stracimy. Więc to też jest kwestia naszego nastawienia do, do sytuacji, do spraw, tak, i tego, w jaki sposób do tego podejdziemy.
Dla raka, kochani, zrewiduj swoje zobowiązania. Czy masz aż tak dużo na głowie, że masz niewielką swobodę ruchu? Określ, co naprawdę jest ważne i uprzejmie odrzuć resztę. Po drugiej stronie słowa nie istnieje wszechświat znaczących możliwości. W rzeczywistości każde nie tworzy miejsce na idealne tak. Twoja wolność jest bliżej niż myślisz. I do tego mamy księżyc, drogie raczki, a więc wasze lęki, wasze obawy mogą w jakiś sposób blokować być może właśnie tą odwagę, aby powiedzieć nie. Może boicie się, że jeżeli odważycie się na taką deklarację, na takie jasne, asertywne postawienie siebie, swojego zdania, swoich decyzji, możecie obawiać się tego, co przyjdzie, jak wam wszechświat czy ludzie, jak wam odpowiedzą. Jednakże nie można być w tych lękach, w tej czasem nawet jakieś takie fobiczne lęki wręcz, więc nie można w tych lękach, w tych obawach być. Trzeba przyjrzeć się tej sytuacji, trzeba ją dobrze ocenić, dobrze oszacować, odważyć się i zamiast właśnie tworzenia sobie iluzji w głowie, a jakichś dziwnych wizji, zamiast wiary w te wizje, jednak zobaczyć, jak faktycznie sytuacja wygląda, co nam tutaj podpowiada, kto z tyłu głowy do nas szepcze, czy właśnie nasz lęk, nasza obawa, czy intuicja, czy takie realne spojrzenie na świat. Tak, abyśmy nie poddawali się własnemu cieniowi, tym, tym, tym lękom, tym obawom. Myślę, że trzeba tutaj odszukać w sobie pokłady odwagi. No i kochani, lew, uzdrawiasz się. Uzdrowienie następuje sezonowo, nie można go przyspieszyć ani zmusić do dostosowania się do harmonogramu. Tak często przeklinamy nasiona, które nie zapuściły korzeni, nie zdając sobie sprawy, że to nie był ich czas. Potrzebują więcej wody, światła słonecznego i pielęgnacji. Dręczenie siebie blokuje regenerację. Czasami uzdrowienie, na którym się skupiamy, nie jest uzdrowieniem, które ma miejsce. Zachodzi o wiele głębsze uzdrowienie. Mój drogi, bądź cierpliwy. Uzdrawiasz się. Więc być może przechodzą jakieś właśnie głębokie procesy w Was, drogie lwy. Warto się na to otworzyć i warto być na to gotowym. Karta Trójki Monet mówi o rozwoju, o wzroście, więc bardzo możliwe, że ten rozwój właśnie rozpoczyna się gdzieś głęboko w Was. To jest być może jakaś duża transformacja, duża przemiana. I to będzie właśnie coś, co za jakiś czas, bo na to zazwyczaj trzeba poczekać, jeżeli to jest taka duża przemiana, za jakiś czas da Wam owoce, ale oczywiście trzeba właśnie mieć cierpliwość i poczekać. Ta karta mówi też o tym, aby otworzyć się na współpracę z innymi, aby uczyć się, rozwijać, aby się nie zatrzymywać, aby mieć cały czas taką otwartą głowę właśnie na nowe sprawy, nowe pomysły, na rozwój, przede wszystkim właśnie na ten rozwój. I myślę, że jeżeli Wy będziecie też dbać o siebie, o swój rozwój, to całe to środowisko, w którym tutaj się obracacie, ta, ta wasza współpraca będzie wyglądać coraz lepiej i będzie przynosić coraz lepsze efekty i owoce. A panna ma dzisiaj powiedz przepraszam. <clears throat> Czy nosisz w sobie żal? Czy istnieje jakaś relacja, która wymaga uzdrowienia, ale po prostu nie wiesz, co powiedzieć? Daj odpocząć swojej dumie i po prostu zacznij od przepraszam. Weź odpowiedzialność i uznaj swoją rolę w sytuacji. Przeproś za innych i za siebie. Następnie odpuść i bądź z siebie bardzo dumny. Zadośćuczynienie nie jest łatwe, ale to ogromny krok naprzód w twojej duchowej ścieżce. Brawo. A drogie panny, czasem są takie sytuacje, że warto powiedzieć przepraszam, warto zrzucić z siebie jak gdyby też e, dzięki temu niby prostemu słowu, ale jakże wielkiemu, odpowiedzialność za to i ciężar tej sytuacji. Um, mamy do tego pazia buław, więc może być tak, że zrobiliście coś pod wpływem impulsu, pod wpływem chwili. Nie zastanowiliście się głębiej, nie zastanowiliście się nad konsekwencjami. Czasem się nam wydaje, że a mogę sobie na to czy na tamto pozwolić, ale nie patrzymy do przodu. Dzisiaj mówimy, robimy, a co będzie dalej? Jaki będzie długofalowy skutek czegoś? No i często właśnie w tych sytuacjach coś zawalamy, kiedy właśnie pod wpływem impulsu, pod wpływem chwili, bez zastanowienia, bez takiej refleksyjności nad tą sytuacją, no, dzieje się coś, co właśnie później no, ma jakieś takie konsekwencje. I wtedy należy się odważyć, nie bać się, powiedzieć to przepraszam, jeżeli tak czujecie. Kochani, waga. <clears throat> Dla wagi dzisiaj podejmij ryzyko. Wielkie rzeczy rodzą się dzięki tym, którzy są wystarczająco odważni, by latać, gotowi zaryzykować porażkę. Twoje marzenia wymagają działania, a ty jesteś na to gotowy. Pamiętaj, że nie masz nic do stracenia. Nawet jeśli ci się nie uda, to zdobędziesz cenną lekcję, więc rusz tyłek i zaryzykuj, śmiało. No więc, droga wago, pędzisz do przodu. Mamy tutaj kartę odrodzenia, czyli mm, sąd ostateczny. Bardzo możliwe, że ten twój e, duży krok do przodu będzie po, po części związany z jakimś załatwieniem spraw z przeszłości, tak? Bo to jest to odrodzenie, jak Feniks z popiołów się podnosimy.
po czymś trudnym. Coś się wydarzyło takiego, co nie zostało w odpowiedni sposób być może załatwione. Nie oddzieli, nie oddzieliliśmy wcześniej tutaj prawdy od fałszu, czy tych przysłowiowego ziarna od plew. Coś się pomieszało, coś się poplątało. No i przychodzi czas, aby podjąć właściwą decyzję, aby się z tą sytuacją uporać. Nawet jeżeli ona będzie ryzykowna, tak jak tutaj mamy podejmij ryzyko, czasem są w, w życiu takie właśnie momenty, kiedy to ryzyko trzeba podjąć i trzeba się odważyć i zmierzyć z nim. A wiecie, że kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Więc myślę, że summa summarum to będzie dla Was coś naprawdę dobrego i spełniającego. Skorpion. A Skorpion dzisiaj ma tańcz, kartę tańcz. Ruszaj swoimi ślicznymi nóżkami i porusz swoim wspaniałym ciałem. Poczuj muzykę i ciesz się życiem. Wypać, wypo, wypoć, wypoć swoje modlitwy. Myślałam, że źle widzę. I wiruj w rytm swoich intencji. Każda komórka Twojego ciała będzie się radować. Ćwiczenia są równie ważne dla Twojego zdrowia, jak i zdrowe odżywianie oraz przetwarzanie stresu i emocji. Możesz zakołysać biodrami sam, z przyjaciółmi lub z namiętnym partnerem. Wytańcz swoje wspaniałe serce. Więc e, energia, która jest połączona z dzisiejszym dniem, bo ta trójka z wagą to jest też energia właśnie zabawy i tańca, więc może będziecie potrzebowali dzisiaj takiego troszkę resetu, takiej, takiego troszkę jakby mm, odcięcia się, ponieważ ten dzień z drugiej strony może być bardzo intensywny w myślenie, bardzo wymagający dla Was, jeżeli chodzi właśnie o umysł, o logikę, może jakieś ważne rzeczy trzeba będzie dzisiaj e, zrobić, sprawdzić, ale to nie jest praca fizyczna, tylko bardziej właśnie mm, intelektualna, umysłowa, taki trud i zmęczenie intelektualne Was może dopaść, więc wtedy być może przyjdzie <laughs> właśnie wieczorem moment na to, aby zregenerować się właśnie poprzez ruch, poprzez taniec, poprzez tą energię lekkości i poprzez tą wibrację, którą gdzieś tam wpuścicie do swojego ciała. Myślę, że to będzie coś bardzo, bardzo pozytywnego. No i kochani, strzelec, przygoda czeka, mm, drogi strzelcu. Przerwij rutynę i pożyj trochę umiłowany. Czas na przygodę, zaplanuj wakacje, wybierz się na spontaniczną przejażdżkę. Zmiana tempa i scenerii dobrze ci zrobi. Poza tym nigdy nie wiesz, kogo spotkasz, ani czego doświadczysz po drodze. Może będzie to wspaniały nowy przyjaciel albo partner, wyborny posiłek w uroczym lokalu, nowa perspektywa na życie. Przygoda czeka. No i mamy do tego dwójkę pucharów, czyli karta budowania relacji, budowania związków.
No więc jak najbardziej, drogie strzelce, ruszajcie do przodu, niech ta przygoda do Was przyjdzie. Na pewno coś dobrego, coś przyjemnego. Tak jak tu karta powiedziała, czy to przyjaciel, czy partner, być może dla singli, czy jakaś inna przyjemna sytuacja, coś, co sprawi, że na Waszej twarzy pojawi się na pewno uśmiech, a wewnątrz takie poczucie szczęścia i spełnienia. Może też być tak, że będziecie, będziecie dzisiaj próbować właśnie wchodzić w jakieś nowe tematy, wchodzić w coś głębiej albo wyżej, wspinać się, decydować na jakieś kolejne kroki, czy to właśnie w relacjach, czy w jakichś takich sytuacjach partnerskich. Więc bardzo możliwe, że taki właśnie kierunek. No i dalej mamy koziorożca, bądź obecny. Twoja pełna obecność jest największym darem, jaki możesz dać sobie i innym. Życie dzieje się właśnie teraz, w tej chwili. Dziś to jedyny dzień, który się liczy. Zakotwicz się w teraźniejszości i daj z siebie wszystko. Zwróć uwagę na szczegóły i chłoń słodycz. Bądź obecny. Bardzo duża energia, bo król buław, <clears throat> więc dzisiaj będziecie chcieli dużo zrobić, drogie koziorożce, i macie do tego i siłę, i kreatywność, i będziecie pełni dzisiaj inspiracji zarówno dla siebie, jak też dla innych, bo to jest też karta charyzmy, kiedy pociągamy za sobą innych. Więc bądźcie w tej energii obecni tu i teraz, tak aby was gdzieś tam nie pociągało na przykład w stronę, nie wiem, czy to efekciarstwo, czy jakiejś, jakiejś teatralności, tylko, tylko wykorzystajcie tą energię dobrze, bo to jest rzeczywiście przypływ ogromny siły, energii. Można tu tworzyć nowe pola, nowe pomysły, coś realizować. Można również w tej karcie brać się za tematy trudne, które do tej pory napawały Was lękami, obawami, strachem. Dzisiaj jesteście w stanie to wszystko zrobić i dzisiaj to się powinno udać. No idziemy do wodnika. Zauważ błogosławieństwa, drogi wodniku. Wdzięczność stawia nas w pozycji, w której mamy posiadać zamiast chcieć, a także dziękować zamiast narzekać. Kiedy skupiamy się na tym, co już mamy i podsumowujemy nasze błogosławieństwa, otrzymujemy jeszcze więcej błogosławieństw. Za co jesteś wdzięczny? Podziel się tym samym ze sobą i z innymi. Być może taki czas właśnie, aby zastanowić się nad wszystkim tym, co mamy w życiu, nad tym, co się nam udało osiągnąć, ale też nad drobnymi rzeczami, nad małymi tematami, które czasem pomijamy i nie zauważamy. A kiedy się właśnie nad tym zastanowimy, jak wiele rzeczy mamy, nie tylko rzeczy mówię w znaczeniu materialnym, jakie mamy relacje wokół siebie, jakich mamy przyjaciół, jakiego mamy partnera, partnerkę, jaką mamy rodzinę, wspaniałe relacje z dziećmi, z przyjaciółmi, Nad tym wszystkim, jak się zastanowimy, jakieś wspaniałe hobby, poczujecie wtedy wdzięczność i warto się od czasu do czasu zatrzymać, nie pędzić, właśnie tak jak w tym wisielcu, dać sobie chwilę na nawet takie wyliczenie sobie tego wszystkiego, tych wszystkich dóbr, które w życiu Was spotkały i poczuć za to wdzięczność, zrozumieć, ile faktycznie posiadacie. Nie zawsze wszystko jest materialne i przeliczalne na pieniądze, ale to bogactwo jest też w innych miejscach i w innych zakresach. Jest to też dobry czas na to, aby dostrzec bogactwo w głębi siebie, w swojej duchowości, w swoim sercu, w swojej duszy, więc być może to będzie taki właśnie dla Was czas. Spróbujcie na wszystko spojrzeć troszkę z innej perspektywy, jak to w wisielcu. No i moi kochani, rybka, <clears throat> narób zamieszania. Twoja kolej na wzbudzenie sensacji i sukces oraz wstrząśnięcie starymi posadami. Nie bądź mięczakiem, być może się to nie uda, może będziesz wyglądać śmiesznie, ale może jednak sprawisz, że ludzie zmienią swój sposób myślenia. Każdy wielki pionier i twórca zmian narobił niezłego zamieszania. Ty też taki jesteś. No więc, droga rybko, do dzieła. Narób zamieszania. Karta gwiazdy obiecuje, że dzisiaj mogą spełniać się Twoje marzenia, nawet takie duże, o których już od dawna, powiedzmy, śnisz, myślisz, starasz się je zwizualizować, starasz się je przyciągnąć do siebie. No być może dzisiaj to jest właśnie ten dzień, więc nie bój się, weź to, co do ciebie idzie, otwórz się też na te zmiany i uwierz, że nawet jeżeli na coś czekałeś bardzo dużo, długo, bo często w gwieździe tak jest, że my długo na coś czekamy, no to jednak to w końcu przychodzi, tak? Jednak udało się to wykreować w naszym życiu i warto e, odważyć się też sięgnąć po to, po prostu otworzyć serce, otworzyć głowę i przyjąć to, co do nas przychodzi. Karta na pewno spełnienia, zadowolenia i szczęścia. Miłość, przyjaźń wokół, w naszym zasięgu, można, można by rzec. Więc bardzo fajny, myślę, dla Was dzień, drogie rybki. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownej środy i do usłyszenia już jutro.